Czołem żołnierze, witam was bardzo serdecznie z tej strony Johnny i w ramach małej przerwy od tak zwanego Wolfensteina New Order zapraszam na parę minut gameplaya spod znaku marki Battlefield cztery, aby nikt sobie nie myślał, że dałem sobie z tą grą spokój. E, rozgrywka oczywiście miała miejsce podczas streamu na portalu jarok kropka p l na kanale LiveSpot H D, a mapa to jedna z moich ulubionych, a zarazem jedna z dobrze działających pod kątem optymalizacji, czyli linia kolejowa Golmud. Standardowo można mnie łapać na T S-ie w czasie streamów, linki do T S-a i do streamu będą podane w opisie filmu. Nie wiem natomiast, jaki los czeka grę Wolfenstein New Order na streamie, gdyż od kilku dni, czy dokładnie od dwóch, mam z nią poważny problem, a objawia się to tym, że co kilka sekund mam zawiekę w czasie streamu i mm, staje się to bardziej pokazem slajdów niż filmem. Dziś, czyli w niedzielę, będę testować w godzinach popołudniowych jeszcze Wolfensteina, zarówno na Twitchu, jak i na alternatywnym portalu do streamowania, czyli Hitboxie, o którym zapewne, zapewne parę osób z Was słyszało. I wielu już znanych, znanych streamerów korzysta z tej platformy. Jeśli się okaże faktycznie, że na hicie jest lepsza jakość, albo że chociaż w ogóle działa, to Hitbox stanie się moim drugim oficjalnym, prywatnym kanałem, a raczej prywatnym po prostu kanałem do streamów. Jak również zapewne wiecie, we wtorek, czyli, czyli za dwa dni, będzie premiera najnowszego tworu studia Ubisoft, czyli Watch Dogs. Ja tą grę już zamówiłem i jeśli tylko dostanę do niej klucz, postaram się o wrzucenie jej we wtorek co najmniej jednego gameplaya po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Jeśli chodzi o stream, również planuję, natomiast będzie on raczej w, godzin, w okresie bliżej weekendu, czyli sobota, piątek, niedziela, gdyż w ciągu tygodnia mam nocki i wieczorami mnie po prostu przy komputerze nie będzie. A przy okazji pozdrawiam również użytkownika D J Nomaxis. To by było z mojej strony na tyle. Zapraszam na dalszy ciąg gameplaya. Dziękuję, się odmeldowuję.
I został zabity.
O, Helka. Kurde, akurat kiedy przeładowywałem, musi, musiał wyskoczyć. No i dostał.
Ej, no... Pff.
Jaki ostrzał artyleryjski, ja cię pierdzielę, ja stąd spadam.
No tak! Ten ekran tak tu czącha, że ja pitole.
O kurde. Telo masakra.
Się nic zrobić nie da. O nie.
Jaka artyleria to była masakrycznie, pizdu. Co to za ostrzał był?
Boże, ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle w tej grze.
No, no bez kitu, no jest taki burdel, że masakra, ty. A znowu przejmują punkt.
Ja tu nie grałem, ja tu nie grałem z co najmniej miesiąc.
A, to ziomuś widzę już padł. <laughs>
Bo czym da się to zrobić coś helką?
A to ty będziesz latał, to dobra, to bierz. A ja tu cię osłaniam. Dobra. Gdzieś tu był samochód.
A, już mi namierzają.
Tam jest samochód.
Już mi namierzają, sukinsyny. Mmm, już obrywam. Pewnie pelota. Dobra, dostałem. Tak, Tunguska. Siema, spoko. Witam Iwi, witam Damian. A, i witam Juchi, żeby nie było. Napisałeś wcześniej, nie zauważyłem wcześniej, co napisałeś.
Co to było?
Yy, dobra.
Ja sobie kręcę kółka samochodem, a tu nagle puf! Dostałem Z S R.
Noż kurde, taki fart. Znaczy nie fart, bo nie trafiłem. Niech to szlak.
What?
Fart czy nie fart?
Nie fart, bo nie trafiłem, a miałem jeta na wyciągnięcie ręki, oczywiście nie trafiłem w niego.
Snajpy, wszędzie snajpy. No właśnie. Znowu ten gościu, skąd on strzela?
Dawno, dawno tu nie grałem w ogóle. Dawno w ogóle nie grałem na podboju.
Oh fuck.
Dzięki.
To mnie tu wake upuje. Oszana. Nami, czyli... Pan jest wake upował, czy gram z nim w G T A? Wami. Arkos, ty też miałeś się zaliczyć do tych nich?
No.
Nichów? Aha. O jeny, jeny, ilu, ilu tu ludźków? Aha, A E K, okej.
Włączyłem aktywną i tak oberwałem, zajebiście. No szlak! Nie trafiłem w tę cholerną, cholerną helkę.
Hello. Hehehe.
Dzięki, wiesz?
Proszę.
No i się rozpiździło chyba.
No, właśnie z nią próbowałem walczyć, ale... Szybsza była i się rozbiła.
I będzie live, ale nie w nocy. Będzie live wieczorem jak już.
O Jezu, siadam jakiegoś frajera.
Zabiłem kunę. Hello, wyląduję sobie na tobie. Yc. No nie uciekaj mi tu, Helko, no. Ej, no zamiast dać mi killa, to ona się rozbiła. No co za...
Mm.
Ja wychodzę.
Oj, oj, oj. Dobra, tylko nie trafię. Do której B F? Nie mam pojęcia. Włączyłem go spontanicznie, ponieważ moja kobieta właśnie śpi, więc wykorzystałem sytuację.
Dobra, ja będę potem, siemano.
Na razie. Ej, to tak się wykorzystuje kobietę, tak? Aha.
Aha.
Ach, nie, nie udało się mnie rozwalić chyba. Aczkolwiek. No kurde, mi zdjęli mi tego czołga. Niech to szlak. A, szlak, szkoda, szkoda.
I po mnie. No a jakby inaczej, drzewa raz się rozwalą, raz nie.
O, pięknie rozpiździł go ktoś. Jeszcze, <laughs> jeszcze go na dobitkę wziąłem.
Wow, wow, wow. Jaki parkour tym samochodem odwalam. Wii. Yippee, yeah, motherfucker. I... Ale tam ludu widzę.
No.
Jakby byli jeszcze na dole, to było fajnie. O, czołguś widzę. Wow! Żeś mi przed twarzą przejechał, nie? Dobra, już po nim. Nie rozwalajcie go. Moje. Nie. Gdzie mi tu do rana szczylasz?
Nie, nie mam pojęcia, której wieczorem będzie. Nie planuję takich, takich rzeczy. Jak streamy.
Pospawać? Czekaj.
Nie, nie, w sumie nie musisz, ale możesz.
Do pełna ci wyspawam. Nie, do pełna ci wyspawam. Dobra.
Świnia.
Wzajemnie.
Znaczy, do siebie mówiłem.
No wiem, ale wzajemnie. Ale tu ludu na punkcie, ojej.
Jest!
Ładnie.
Pięknie.
Czołguś. I jet leci na wprost nas, łatwy kill. Walisz, walisz w niego.
Nie, widzę, widzę, ale...
Trafisz go.
Nie! Nie trafiłem.
Albo i nie trafisz. To czekaj.
Nie trafiłem.
Ycz, bo zaraz się rozpiżymy.
Nie wiem, czy dam radę.
Damy radę, spawam.
Czołg przed, czołg przed nami.
Tam gość jest przed nami. I gościu.
Dostał.
Dobra. Jakiś znowu po chińsku mi tu pieprzą.
Nie, trzeba się... Muszę się, muszę spróbować się wycofać.
Łohoho. Aaa!
Dostałem.
Żeś mnie zostawił.
Co to było? A, T dziewięćdziesiąt. No, w sumie.
Ty, weź mi tu spadaj, są czołgu, ty.
Dwa czołgi są, ale dobrze było. Dobrze było, było całkiem fajnie.
Co za... Jeny, ja tu biegam gościu z samochodem i C cztery do mnie podjechał.
Drużynie Jakub.
No, to jest, to był wodzu z chleba. Ale tam ludu na tym punkcie, o ja pitole.
Ja muszę z lekka ochłonąć.
Oh.
Akcja była, akcja była całkiem niezła. Skupić się chociaż na tym kurna cholerny. To ten, ten punkt F jest najbliżej położony punktem od respa, kurczę. Pomijając D i E, D i E, bo one to już są cały czas są w posiadaniu tego zespołu przeciwnego. Kurczę, F by mogło było przy... O, jest czołg.
Co to? O! Pff. Moja helka zaczęła się kręcić i mi ogonem zahaczyła. Fajnie.
Ja pierdzielę, to ile to jest pojazdów. Mmm, masakra.
Mnie burzej.
U mnie wieczorem była. No nocy, a nie wieczorem. Nawet spać mi nie dała. Jedyga jedna.
Jest! Pięknie!
Dobrze.
Oj, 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 od tyłu.
Pomogłem ci.
A, ostrzał artyleryjski.
No, pomogłem ci trochę z czym jestem asystę.
Nie wiem, czy uda mi się go naprawić. Czy zdążę go naprawić?
Jak coś, to cię mogę osłaniać.
Nie wiem, czy kurde, czy ten, czy ten kol...
Ej.
A, jest koleś na działku, dobra.
Dobra, bo ta, ta, ta ale artyleria się na mnie trochę rzuciła.
Dobra. Oj, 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 na mnie, na mnie też się sukinko tu wziął.
No. Dobra, jedziemy.
A bez przybliżenia nie potrafię grać, stwierdziłem. Muszę mieć przybliżenie jakieś.
Ja termo muszę mieć.
Nie, termo nie potrzebuję, bo widzę wszystko.
A patrz, coś świrek, ty.
A, z tyłu. Z tyłu.
Gdzie mi tutaj. O, czołguś.
Jest! Udało się. Zdążyłem. Karolo chciał mnie rozwalić w C cztery, ale coś mu nie wyszło.
Dobra, ja będę leciał, na razie przeczekam burzę.
No co?
Aha, okej.
No na razie.
Mam ten ból.
Co to było?
User disconnected from your channel.
Gościu dostał ode mnie tyle pocisków i jeszcze przeżył, nie?
Dobra. Siema, Jaguar. Kurczę.
Gościu za tą jest.
Wiem.
Kurde, czołg. Jest ta strzała, nie? Za kamieniem tam. Tam już masz dwóch gości. No.
Było dwóch gości. Może jeden tylko jest.
Dobra, lecę helką.
No może się naprawić w końcu.
Mam porucznika, to porucznik pewnie celny. Ja zajmuję się tą helką już.
No do mnie R P G napieprzają, za chwilę zginę.
Czołga tam masz.
Dobra, po mnie. Hmm.
Ej no, co za...
A.
Dobra.
<coughs>